Mogę być tutaj, a ty obok. Albo zobacz. Musimy dwie, dwie duże skaczemy. Zobacz. Brawo! Jest! Jesteś z nami? Skaczemy razem? Jesteś? A ty? Mogę być obok ciebie? Uwaga! Start! Musisz robić tak, jak sobie pokazuję. Zobacz. Teraz masz dwie. Jedna, dwie, na koniec. Brawo!
Chodź, Mimi. Jest jakieś miejsce? Chodź, Mimi. Idziemy tam, patrz.
Zobacz tu. Uważaj. Pokiwaj do pani lepiej.
Dzień dobry.
Dzień dobry. O, i
I co tam?
Zaczynamy grę.
Zaczynacie? Super.
Mamy, tak, mamy dobrych zawodników.
Tak.
Teraz, teraz musi Państwo określić, co to jest za obiekt, jakie to jest miejsce.
No to jest serce przy tym, przy kładce. Do zbiórki kapci.
Serce przy kładce, ale na kłódkach.
A, na kłódki. A, A to tamte kłódki już są zdjęte?
Mimi. Musisz chwilę jeszcze poczekać na miejsce.
Teraz to?
Tak, co to jest za miejsce?
Co to jest za miejsce?
Ty już skoczyłeś?
Wronki.
No wronki, ale to jest kładka.
Nie.
Tak.
Tak.
No to wybieraj.
Mimi teraz.
Teraz kolejne.
No, ale tata może nie wiedzieć.
O, co to jest za miejsce?
Nie wiem, No to później sobie
To jest plaża.
Gdzie?
No ale ja nie mam takich pisaków.
Dobra?
Chodź, Mimi. Chodź, Mimi.
O, a to co to jest?
Dobra, Wojtek.
Na pewno nie chcę trafić.
No.
Co to tu jest?
Wojtek.
Powiedz głośno. Zakład karny we Wronkach, nie?
Za łatwe.
No to tak, ci pomogę, czekaj. Ja i ty na kolanka.
Za łatwe.
To co, jeszcze jedno?
No Wojtek, idź.
Dawaj.
Albo taka mała patriotka lokalna.
O,
Oj, teraz trafiłaś na trudniejszą.
to trafiłaś.
Chodź, Mimi.
To będzie muzeum.
No. Tak? Chodzi o, chodzi, chodzi o miejsce.
Dzień dobry. Dzień dobry. Malujecie? Nie, rysujecie, kolorujecie. Co robicie?
Wszystko. Tworzymy, po prostu tworzymy.
Tworzycie, ale super.
Każdy wymyśla coś na swój własny kubek. Albo korzysta ze wzorów, albo ze własnej wyobraźni.
Super.
Później do niego schowamy to do kartoniki. Nie, takie.
Będą pamiątki z wakacji.
No Wojtek ma już
Elegancko.
To i teraz chodź tędy, odpowiedz sobie na pytanie. To co, potrzebujecie jakiejś pieluchy, czy wymyślicie coś?
Wymyślimy coś.
Dobra.
Pa!
Chciałam zobaczyć, czy jest miejsce, ale chwilę by trzeba
Dzień dobry.
Dzień dobry.
poczekać.
Biedronki? Eju, ja nie umiem rysować biedronek.
A tu są biedronki, zobacz, jakie proste.
Żebym nie zepsuł.
Ale to są... Możesz sobie spróbować, proszę. Chodź, otworzymy, na, odpowiemy na pytanie. Uwaga, proszę. Spróbować. Zobacz, jaka ona jest ładna. Czekajcie, czekajcie, musimy stanąć w kolejce. Uwaga.
Anna.
Tylko. Dobrze, że jechałam
Nie? Na pewno Biedronki.
Tutaj, halo!
Nie, nie podoba ci się taka jest grubiutka ta biedronka trochę, ale...
Inne?
A zobacz, jaki uśmiech.
Inne? A ja nie narysuję.
Kolorowy
Kolorowy.
Serduszka. O, tak, tak, dziękuję.
Nie.
No,
No,
no, z drugiej strony musiałem okularów i
Ale ja chcę to. Chcę to.
To Tak.
No to.
Ile razy?
Tak.
O Boże, prezesem P K B w Wronkach był, jest kobieta. Jezus.
No.
Tylko odpowiedzieć, ile razy? Nie wiem, powiedzmy, że dwa.
No nie, tak.
O jeden za dużo.
Jest, tak.
Jest. Jeden za to.
Tak.
To raz zmieniamy na raz.
Tak, dobrze, raz, bardzo proszę sobie wybrać. Ja jeszcze mam koło, jeżeli trzeba, to możesz sobie tak pompuję.
Tak, masz butelkę do wody.
Oj, proszę bardzo, przepraszam.
Czego?
To nie jest taki żelowy, to jest taki
To nie jest żelowe. To jest taka na rączkę zakładasz, koleżanka też i możecie sobie rzucać piłeczką i łapiecie.
To jest fajne, można w domu piłeczkę.
Trzeba wziąć udział.
Czyli żeby dostać nagrodę, trzeba odpowiedzieć na pytanie, tak?
No to, ale to nie wszyscy.
Nagroda pocieszenia.
Nie, to jest, o, na przykład, o.
Super.
No, bardziej to jest dla rodziców.
Dobrze, rozumiem.
Można
Nagroda kapelusz plażowy.
Tak.
Balona możesz, no.
Czyli rodzice odpowiadają, a dziecko dostaje nagrodę.
Tak, dokładnie, tak, tak.
Super, świetny, świetny pomysł.
Ile ratowników strzeże kąpielisko?
O, tak.
Dwóch. O, i zobacz.
Super, tak, o, tak, dokładnie.
I teraz możesz wziąć. Ty na pewno tą piłeczkę. No.
Mama odpowiedziała.
O, mama dobrze, że wiedziała.
Tak, tak, jak najbardziej.
Można balonika dla tego malucha?
Tam proszę ze stojaka, dobrze? O, jak najbardziej.
Jadziu, a weź sobie nagrodę twoją za pytanie.
Potem ten. Tu jest butelka. Nie wiem, co tu można jeszcze wziąć.
Tak. To jest butelka, tu są takie wiadereczko z zabawkami, to jest taki frisbee, to jest coś na zasadzie tego rzucania i to można spakować sobie, takie coś. Możesz kolegom sobie smycz tu, balona, to balonik tutaj.
Masz butelkę, masz coś tam.
Ja, ja nadmucham, dobra?
No, wygrać. Już sobie wzięłam. <laughs> To my idziemy, chodź.
Dobra.
To trzymaj swoje.
Proszę pani Grażyno, no.
No właśnie, ale ja już nie chcę. Ja bym chciała odpowiedzieć na...
No. Tak.
Chciałabym odpowiedzieć na jakieś pytanie.
No to dokładnie.
O, kto zorganizował dzisiejsze atrakcje?
Bardzo proszę.
Dzisiejsze atrakcje zorganizowało Przedsiębiorstwo yy, Komunalne we Wronkach, Wroniecki Ośrodek Kultury, Gmina Wronki i yy, Awokado, czyli jakieś stowarzyszenie, nie pamiętam dokładnie jakie.
Bardzo. Tak, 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 bo to jest tam.
Wszystko?
I oni są tam na końcu.
I wszystko, tak?
Tak, i biblioteka, ale to zaraz.
I biblioteka, tak, biblioteka gminy. To ja taką kropelkę bym poprosiła.
Tak.
O, taka śliczna.
Bardzo proszę.
Odpowiedziałam na pytanie, dostałam kropelkę. Dziękuję bardzo. Życzę miłej zabawy.
Dziękujemy. Tak.